To w którą iść stronę? Vamonos!
Już za chwilę Grzmotomocni na Nickelodeon. Czas na śmiech non-stop. Z animacjami i ulubieńcami w jednym miejscu. Szykuj się na szaleństwa wróżków, wariactwa harmidomskich i wybryki Sponge'a. Zaczniemy nowymi odcinkami show Patryka Rozgwiazdy. Non-stop śmiech. W tym tygodniu od poniedziałku do piątku o 10 na Nickelodeon. Przygotuj się na super niespodziankę na Nickelodeon. Słodziutkie, niebieściutkie, nowiutkie odcinki Smerfów. Zobacz wielkie przygody malutkich przyjaciół. Zabawowe i całkiem nowe Smerfy. Już wkrótce na Nickelodeon.